Widzowie, dzisiaj gramy w Agar kropka io i to jest fajna gra i dzisiaj będziemy nagrywali odcinek, jak gramy w Agar kropka io. Ja już myślałem, tylko ściszę głos. Dobra. O, urosnę trochę. Tylko że jak jesteś wielki, to nie możesz urosnąć. Eee, poczekaj, jakieś... O kurde, ale wezmę to. Eee, uciekam. O, chodź tu. Nie, kurde. A, nie, nie jedz mnie, nie, ja mu nic nie zrobiłem, przepraszam, ja nic mu nie zrobiłem. Ja nic mu nie zrobiłem. Ja już w sekundzie urosłem takim pochem. A nie pochem. Co ja powiedziałem? Chodź tu, maluszku, maluszku, maluszku. A kurde. A! Haha, ale z ciebie Bambi. Nie masz dużo. Ale z ciebie Bambi. Czemu nie masz fajnajsów? Nie wyzywajcie mnie bambikiem, po prostu nie ma fajnajsów. Dobra. Nikt... I... O nie, nie, jest! Jest! Będę taki ogromny. Kurde, nie. No bo ja go wtedy zjadłem. Jak jeszcze nie nagrywałem, to, to, to z nim grałam. Hmm, idziemy do portalu. Oraz! Ile tego tutaj jest? Cześć akurat. Widzowie. Jakiś pluszak tutaj. Widzicie tam po, tutaj są takie liczby, liczby, nie? A tutaj jest taki plusiaczek. Ciekawe, kto to nazywa się. A, on się w ogóle nie nazywa. No tutaj jakieś emotki ma. Dzisiaj będziemy z kimś kolegą może? Hmm. O nie. O no, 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 no. O, mam jeszcze jedno. Drugie. Kurde, no czemu? Mogłem to kliknąć, ale jak mam prąd, to nie mogę klikać. Że ja jeszcze... Kurde. Ja jeszcze starszy, jeszcze jakiś, nie wiem, gruba.
Broń mnie. Broń mnie. Kina. Nie broń. Ała, ała, ała. Piła. Ona nie bije.
O, widzowie, przez chwilę nie gadałem, bo byłem skupiony.
Gdzie on jest? Jo!
Nawet widzieliście. Kurde, moje pieski szczekają jak nie wiem. Ja co? Ja... Oni szczekają.
Idź sobie, no idź.
Ja uciekam! Hmm. Ściszyłem go, no, bo już myślałem, że nie ściszyłem.
No idź.
Już myślałem, że nic nie ściszyłem. Yes! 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 Chciałem ja go zjeść.
Idź na miejsce.
Widzowie, miał być taki odcinek, którym miał się cieszyć. Cieszyć się. A nie takim płaczem. <laughs>
No ty zazdrośnico. Zazdrośnico.
O nie.
To jest on.
Kurde, kiedy ja będę miał przyjaciół? Powiedz mi. Powiedz mi. O kur, jest! Jest! No, no, byłem taki duży.
Co?
A potem w ogóle mu zjadałem, jak przecież on był starszy ode mnie. Bo mnie. A jakby nie to, to bym może dał radę uciec ja. Ja bo... Ba! Widzowie, chciałbym, żeby... Miałbym się cieszyć, ale nie, ja się nie cieszę. Wszyscy mnie zjadają, jak nie wiem. Wow, uciekaj ode mnie, bo ja ciebie nie chcę. Widzowie, dzisiaj... Na...
D?
Dobra, widzowie, już jestem taki. Pozbierałem trochę mocy. Uuu, zjadamy tego typa. I uciekniemy. Ja sam sobie strzelił grubasa, który pierdzi, jak nie wiem, i śmierdzi. Śmierdzi, śmierdzi. Ała! Ała!
To cię bolało.
No, chcesz dostać? Chcesz dostać? Nie wolno.
Ej, nie próbuj.
O, nam Mania mi, znaczy Julka mi wrzuciła pieska. Jula mi wrzuciła pieska na łóżko. I jeszcze mnie podrapał. Kurwa, jeszcze mu dałem po dupie. Pieskowi. Mm, to smutne było, ale musiałem. Był niegrzeczny, weszedł na moje łóżko. On nie może wchodzić do, w ogóle do pokoju. Perepipi. Strzeliłem. Piu, piu. Piu, piu. Dobra, widzimy się, jak będę już miał dużo mocy. I oni mnie zjedli. Widzowie, przepraszam, gadałem, że dużo mocy zabiorę i ale dużo. Zginąłem. Nie widzieliście, co robiłem, bo musiałem pozbierać trochę mocy. I powiedziałem, że widzimy się, jak będziemy mieli dużo mocy. Dobra. No, gramy, gramy i gramy. Ja, ja zawsze uciekam przez jakiś starszych mało, to pff, dupka ja. Dupka ja. Dupa, dupka jak, dupka jak. Dała dupka radę, dała dupcia radę. Dobra. Mamy tam, mamy tam, mamy tam, mamy. Dobrze.